Skoczyłem tak, siema, siema. Tak na godzinkę tylko na nie. Wziąłem swoich kompanów. Nie? O, pokaż się. O, ty jesteś fajna. Ja się. E, Sońka. <laughs> Szału nie było dzisiaj za bardzo. Taki zapalnik na wierzchu leżał. Tu na tej górce. Ale już fant jakiś jest, nie? Myślałem, że odmarzło, to wcale tak nie odmarzło. Aż. Co? Koleś. Ej, koleś. Sz, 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 sz. A gdzie suka? Suka, chodź tu, suka. Jest tam suka. Suka jest stary poszukiwacz. Węszy. No to małe dzielostwo jeszcze takie trochę głupie, ale dostaw ten zapalnik, bo jeszcze wybuchnie i cię zabije. W niedzielę mam zamiar iść taką dłuższy, dłuższą misję. Myślę, że coś znajdę. Ciemno się już robi. Ale wyszłem, coś znalazłem, to się liczy. No nic, skończymy to pomału. Nie, Sońka? E, chodź tu, e. Koleś. Co? Co? Byku ty. Pokaż się, nie? Możesz mi kabli gryźć, ty. Goń się. A ty. Już jaki znoty. <laughs> Szogun, dosłownie szogun, to jest szogun. Diabeł wcielony, wierzcie mi. Diabeł wcielony. <laughs> Pogiąłem całkiem. No nic. Lecimy dalej. Bliżej domciu. Pozdrawiam wszystkich. Trochę tak skromnie dzisiaj. Zapalnik jakiś trafił. Często takie znajduję w tych okolicach. Ruski pewnie. Na pewno. Nara wszystkim.